Ciężarówka mi się podoba.
Możemy zrobić...
Jaskiniowca, żeby jaskiniowca jebał. O, nie, nie.
Trak. Ej, zróbmy traka jak pierdolło dziecko. Rudego.
Nie, ja tak bardzo myślałem o Transformersach, ale w sumie rudzielca możemy dać pod kółkami.
Tak, tak. Pomysł też się przemawia. Nie, ja go jebnie właśnie. Pod kółkami? Pod kółkami, dobra.
Nie, no przecież ja idę robić przejście na pieszych i rudzielca. Go dupca.
No ja jeszcze rudziel co robię, nie?
<laughs> No nie będzie go dupca. <laughs>
Będzie go dupiec.
Ja pierdolę. No pierdolę. Z ciężarówką przez świat.
Jebłem rudzielca na pasach. Jebłem rudzielca na pasach.
Tak, ile tu jest przerwy? Raz, dwa. Mój słodki Boże.
Co tutaj się dzieje?
I raz.
A mi to siadło, kurwa, przez ciebie, nie?
<laughs> A to mi w robocie siadło strasznie, bo tak w robocie zawsze gadam.
Red T.
A tak, jak mi się coś tak mocno spierdoli, ja się często spierdalę i tak siedzę i tak patrzę, o mój Boże, co tutaj się dzieje i wkraczam do akcji, bo normalnie jak Superman. I'm Batman, what the fuck.
I'm Batman, motherfucker. Mamo, możemy Batmana? Mamy Batmana w domu. Batman w domu.
O mój Boże. Czyli nawet jak nie skończę tej ciężarówki z przodu, to będzie się zgadzać, bo tak, co to miała zrobić, to zrobiła, jebła.
Tak.
No nie, go weź przesuń, weź tą dupę w drugą stronę zrób, bo mi się kółka nie mieszczą. On ją zreportują.
Dobra, że... Muszę przestawiać tę dupę.
Z drugiej strony, z drugiej strony, idź z tym.
A to może być, że jest pod tym już, nie?
No nie, idź z tym, z drugiej strony.
Co ty zrób z drugiej strony?
Nie, co ja mam całą ciężarówkę dla ciebie przestawić nigdy w życiu.
Tak! Bo ty masz go koła zrobione!
No właśnie, za dużo.
Ale mi się to podoba. Dobra, przestawiam. Kurwa. Także muszę mordy też przestawić przez to, nie? Robimy przejście na pasach też, czy nie?
<laughs> Tak. Muszę mu mordę przestawić. <laughs> Prawilnie.
Biedny Rudy został już pobity.
Jezu, jak ta muzyczka to się... Oj mój I ona jest taka trochę Majka. Jezu, mi się takie te czasy przypominają, że to jest szok.
No i no mówię, Minecraft, kurwa, i wspomnienia wracają, takie stara nostalgia, wszystko, nie?
Ale jesteś stary.
To spierdalaj, kurwa. Było do dziewczyny podbić na klubie, a nie do mnie się teraz będziesz wącał.
O, nie mów tak do mnie, ranisz moje uczucia.
<laughs> Wiem i dlatego to robię.
Myślisz, że ja tego nie żałuję?
Tak, wiem, że żałujesz, dlatego to robię.
Ale dopiero dzisiaj mi się to wezwało, a wczoraj jeszcze na trzeźwo byłem. Jak ja już nigdy, znaczy już kiedyś powiedziałem, że na trzeźwo nie pójdę do klubu i ciul, i tak poszedłem. Bo byłem kierowcą. Ja pierdolę. Myślałem, że na trzeźwo będę więcej robił, a tylko siedziałem i tańczyłem i... O mój Boże.
Co tutaj się dzieje?
Nie, nie właśnie. Jak mi źle przez ciebie.
Redstone'a. Redstone'a. Troszeczkę więcej damy tutaj krwi.
Ja mam 3 minuty, ja ciężarówkę muszę zrobić, ja pierdolę.
Rób tą ciężarówkę szybciej!
Moje palce nie nadążają. Nie w takich momentach. Nie mam tego skilla.
Po prostu jesteś stary, nie? White wool.
Też. Wiem, ostatnio to odkryłem, coraz bardziej się z tym godzę. Że mi nie idzie w grach.
Zróbmy tak. Tak. Jebłem rudego na pasach. Jebłem rudego na pasach. Dlaczego zawsze rudy u nas umiera w ogóle, nie? Dlaczego rudy ma przejebane?
Bo zasłużył. Bo ja miałem jednego rudego, którego znałem przez parę lat u siebie. Tak przez ile od gimnazjum, to czekaj, 3, 6 lat, 7, 8 lat go znam.
Dalej go się nienawidzisz?
I to jest...
Bo podbił do dziewczyny, do której ty na klubie nie podbiłeś.
No już... Nie, już się z nim nie kumpluję. Koniec naszej znajomości.
Już się nie koleżankujemy, bo odbiłeś do dziewczyny, do której ja podbijałem.
Nie, bo wszystko, co było mówione o Rudych, to jest prawda.
<laughs> Konfidenci.
<chuckles>
O kurwa, ja chciałem ci tu pomóc w ogóle.
O mój dobry Boże, się nie wyrobiam.
Dobra, powiedz mi, jak mam tutaj zrobić ten track na górze.
Co? Nie, to już tam jest końcówka. Ja wszystko, ja wiem.
Jakoś te koła w środku zrobić? Jakiś kol czy coś?
Nie liczy się nic, ja czekam na ciebie.
Nic. Ja czekam na ciebie. Ten tir, kiedy jebnął rudego, nie? Czekał na czerwonym świetle, aż przejdzie.
O nie, minuta, o nie, tyle zostało czasu? O nie.
No właśnie, dlatego się pytałem, jak ci mogę pomóc.
Nie wyrobię się. Nie wyrobię się.
No dlatego pytałem!
Za dużo jest.
Jak ci to zrobić? Jak ci górę zrobić? Jak ci górę zrobić?
Jaką górę? O czym ty gadasz?
No. Ryja mój się przestawię.
<laughs> Już za późno już przestawiłem. Only 1 minute, oh fuck. Bierz szkło. Nie masz szkła.
A glass czy tego, czy pain?
Tu trzeba żarówki jakieś pierdolnąć, suwaj dupę.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Żarówki. Dobra, tu wal szybę z tego momentu.
Tu już... Taką?
Dotąd, dotąd, dotąd. Na tym kładź. Ja tu dół buduję. Dobra. Tam jest, jak z drugiej strony jest? Kuźwa.
Chujowo. Szybciej, buduj, kurwa, klapek! I za to nam płacą.
30 sekund. 30 sekund, o mój Boże.
Jak wysoko, jak wysoko, jak wysoko?
No nie za wysoko, bo już nie mam czasu.
Tyle.
O mój Boże, jak to źle wygląda.
Kurwa, sufit wyżej troszeczkę, dawaj, tak.
Sufit wyżej.
No szybciej, kurwa, 15 sekund.
Dupa wyżej. Dupa wyżej.
Zostaw Rudego w spokoju. I tak już został potrącony. On już dupy wyżej nie weźmie. Ja pierdolę. Tutaj, kurwa, dobra, zrobiłem. Zaliczyłem tę dziurę.
Ja pierdolę, jeszcze pierwsi jesteśmy. Ale to wygląda źle.
Nie no, trochę gówno to.
O Boże.
Ej, epicki jakbyś dał, to się dam do legendarne.
Bo to wyglądało całkiem o mój Boże.
No ten rudy z tym tyłeczkiem. Ej, to jest nawet okej.
Ten tyłek wygląda lepiej niż ta ciężarówka, to nie był temat gry.
No ja też. Dobra, to jest gówno, kurwa, jakieś mało. O, widać, kto robił, kurwa, postać, nie?
To jest okrążenie.
A tu jest konduktor w ogóle w środku. Znaczy konduktor, kurwa.
No, faktycznie. O, i to wygląda nawet okej.
Ale to jest spoko, no. Ale jak mówię, ja oceniam jeszcze na czas.
Tylko trochę pusto w środku? A, nie wolno rozwalać okej.
No, nie wolno, nie ma tak. Ale chujowe, nasze było lepsze.
Ej, to jest takiego. No tak mówię, że nawet jak na to, że nie zdążyliśmy, to nam dobrze poszło.
Jak to wygramy, to mi to jebnie, bo chyba to jest jakaś klątwa rudzielca. Niedokończone pup.
O mój Boże. O mój Boże. O, podobnie!
O! <laughs> Kurwa, nie, no to jest... Ej, ale go rozjebało, a naszego... A poza tym nie ma tyłka fajnego.
A po drugie, on nie ma rudych włosów. <laughs> O mój Boże.
7 minut, no mi to wkurwa, że tyle czasu i taki nierozgrywka się robi, nie?
No jest. Nie no,
Ej, to w środku jest wypełnione. Ej, ludzi w środku zamknęło.
to jest flaga Ukrainy. To jest autobus?
No w środku ludzi zamknęło.
O mój Boże. Też się nie pogodzili z czasem.
To jest okej.
No, jest okej. O mój Boże.
Teraz... Transformers, czy co to jest?
Ale no ja chciałem Transformersa jedno ci powiedziałem na początku, ale zgodziliśmy się na no jak no co no nie
Nie, no jakim kurwa? Czwarte miejsce i to wygrało!
mieliśmy czwarte miejsce.
To wygrało!
I przecież to ciężarówki nie ma.
No ciężarówki nie ma, tu jest gość rozjechany i to w dodatku nie rudy.
Ale oszustwo.
A kurwa, teammateci zajebani w pizdę. Śmiecie. Kurwy z Roxy.
To trzeba wszystko wypikać, ja ci mówię.
Nic nie będzie pikane.
Jezu, i potem ja ci nikt nie oglądał
Island Boxing, piraci. Island? Ja bym wysepkę zrobił.
Biorę piratów. A ja biorę piratów.
To zrobiłem pirata jeszcze przy okazji, nie?
Ciebie nikt nie ogląda, bo ty za dużo klniesz, jesteś no nie family friendly. O Jezu.
A spierdzielaj. Czekaj, ja wezmę tak. Sand. Zmienimy na sand. A. No okej, sand.
Jakbyś coś zrobił polską wersję, co ty jesteś Anglik?
Zawsze gram we wszystkie gry po angielsku.
Udawaj, że umiesz.
No udaję, że umiem, kurwa, ostatnio wyszło to.
<chuckles>
Jesteś to możesz taką łódeczkę dookoła zrobić, nie?
Ja wiem, co ja zrobię. Nie mów mi, jak mam żyć.
Kutasa.
<chuckles> Tobie na czole.
O, dziękuję. A to sprayem, czy...
Twoją starą.
Ej, widziałem, kurwa, takiego zajebistego mema. Są te markery, co robią w nocy, że po ciemku się świeci, nie? Że jak nie jest ciemno, to nic nie widać. One są takie, wiesz, o co chodzi? Widziałem, jak ziomek tak zrobił komuś okulary, kutasa na czole i takie wąsiki, nie?
Nie.
Kiedy ten spał najebany. I poszli potem na klub.
Ja wczoraj poszedłem na kluby, ale nie byłem w ogóle przygotowany na to, tylko mnie wyciągnęli.
Jeszcze jedną warstwę.
Nie mają. To ten, bo ja miałem pod sobą... Chciałem mieć w ogóle bluzkę od piżamy w pierwszym momencie, ale stwierdziłem, że coś mi nie pasuje i pójdę i zmieniłem bluzkę przed wyjściem. Całe szczęście, bo ja musiał w takiej różowej, dziurawej łazić.
O kurwa, w różowej? Ty, a dla mnie byś mógł w takiej koszulce chodzić.
No, dziurawej. I całe szczęście, że miałem tą inną, ale tak była taka brzydka, że ja pierdolę, ale...
Robimy sheltera jako takiego małego.
Tego...
Pomiędzy dwoma drzewkami. Taki rozbity, wiesz.
No i właśnie takie coś planuję, tego walę już. Dlaczego ty piasku tyle dajesz? Nie ma być tyle piasku, to musi być już palemki zaraz muszą być.
I to przecież teraz będziemy dirta jeszcze kłaść. Ja to po prostu filuję.
No kładę z dirta. To się, że ludzie tego ładnie nie zrobią niektórzy.
Na pewno nie. Nasze to wygląda... Tak. Jungle? Chyba jungle, nie? Jungle wood. Tutaj.
Czy bardziej do tyłu, żeby to bardziej naturalnie wyglądało.
Taka teraz moja jedna koleżanka se pojechała.
Myślałem, że odnośnie tych drzew, że takie wygięte.
Nie, no teraz koleżanka se pojechała do Turcji zrobić dupę, powiększenie.
Właśnie dużo osób tak za granicę jeździ, żeby coś sobie zrobić, nie?
<laughs>
Jakieś operacje.
No, bo to jest teoretycznie taniej. No i se pojechała, se zrobić dupę. Czekaj.
Jak powiedziałeś dupy, to mi się przypomniało Lej mi pół i siostra.
Statek Nie, i czekaj, bo buduję statek i muszę tak. Nie wiem, jak zbudowałem go z jednej strony.
Tutaj, ej, możemy zrobić, że Rudy się utopił?
Możemy. <chuckles> Rekin go wpierdoli. Nie, i ten, i pojechała i wiesz, zrobiła sobie operację.
No.
Wróciła i wyszło jej, że ma jakąś bakterię i zapalenie i cały ten człowiek, co zrobiła, to jej wycięli <chuckles> te implanty.
Co ty gadasz?
I chcieli jeszcze jej jedną stronę tej nogi, jedną nogę amputować.
Jo pierdolę.
<chuckles> Tak. I teraz leży w szpitalu. No, nie warto być beauty. <chuckles> Ona tak była ładna bez tego.
Nie robić sobie dupy, zapamiętać, i tak mam sexy tyłek.
Aha, nie ty.
No co, może gdzie to ma lepsze ode mnie?
Jezu, ja wczoraj byłem tak lubiany na tych klubach, abym wyrywał, wszystko się rusza.
No to mówię, następnym razem, kurwa, jak przyjadę tam do ciebie, to idziemy we dwóch.
Nie, idziemy najpierw na Wyspę Sodową. <chuckles> Idziemy się pograć w flanki.
Czemu nawet przesadową? A najebiemy się zawczasu.
Tak, i będziemy grali we flanki.
Wiem, jak się gra we flanki.
No.
Seba mi opowiadał taką zajebistą historię odnośnie flanek. Czekaj, opowiada mi tak...
Ale on ma pojemność, ale on ma pojemność, on może pić.
Ale nie. Opowiada mi taką śmieszną sytuację, że tam z ziomkiem byli na tym, grali we flanki i wszystko pięknie, fajnie, tylko że chłop strasznie nie cierpił piwa, nie? Ale że nienawidził wręcz. I jak on było tak, że wiesz, wypił tam i potem miała druga drużyna rzucać, to było stop, przerwa. Poszedł, napił się bimbru, to możemy pić dalej.
Cały? O.
A Seven to faktycznie, to ma pojemność jak skurwesyn. Zróbmy...
<chuckles> Zróbmy go pod banderą Rudzielca. O Boże. O mój Boże.
Nie, barel, barelki będą ładnie wyglądać. Nie ma barelów, kurwa, na tej wersji. Ale gówno, nie?
Nie, nie, pomarańczowy coś, Szczególnie jest problem z blokami, bo serwer jest połączony z innymi.
No mam mega dużo wersji. Concrete, concrete, nie chcę concrete'a, chcę terakotę. Teracota.
Och no, one minute. Zrobiłeś ładną palemkę? Oj kurwa, zrób jakieś te leżaki jeszcze na plaży. Wypoczynkowa ma być.
A ja tutaj rekiny dookoła buduję.
A rudzielec? <chuckles> A rekiny dookoła.
<laughs> Już go wjebał. Log? No, jungle wood mam.
Jestem wszystkim, czego szukasz w facecie. <chuckles>
Pumpkin, carved pumpkin, nie?
No jasne.
Sign?
Ja pierdolę.
Leon.
A ja nie mogę chodzić na imprezy, bo mnie to potem sumienie boli. Że czegoś nie zrobiłem, ale tak ostro. No to jest straszne.
Nie szybciej. Wyszło.
Szczerze, ary. Coś szarego, nie ma szarego.
Nie ma już.
Nie, chciałem armatę jeszcze pierdolnąć z lewej strony.
To jest spoko. Co to jest na środku? To mnie zastanawia. Ale ładna wysepka.
Nie.
Mi się podoba.
Rekin z downem.
<laughs> Znowu. Dobra. Czy to jest wielkie zioło niedokończone? To wygląda.
Kryminalista. <chuckles>
Spierdalaj.
Nie wiem, mi się to wszystko nie podoba wciul.
No to jest... To mnie zastanawia to z boku.
Wyspa Wielkanocna.
Dobra, i to jest gówno jak mało. Już mogę chociażby zrobić, że wodospadek spada, nie? Jakby znowu to przejebiemy, to się wkurwię.
O, ej, to by siadło w sumie jakby taki wodospad latająca, o właśnie, o i to wygra.
O, właśnie. No to jest ładne, bardzo ładne. Ale nasze jest lepsze.
I to wygra.
Mamy rekiny, mamy statek, mamy rudego, którego wpierdoliły, więc nie mamy rudego. O, to jest ładne drzewko.
No taka, to nie, to takie ładne to szybko się robi, bo ja robiłem takie na twoich serwerach, co potem nie zrobiliśmy.
No, spierdalaj. Wystartujemy z nowym pomysłem.
Właściwie mi się budować nie chce i nie mam radości z gry.
Mogliśmy zrobić tego w nocy to. W nocy by ładniej to siadło.
<chuckles>
O, patrz, jaki piękny, o kurwa, stary. Nie no, legendarny, legendarny.
A nie no, w sumie nawet. Gdzie jest ten rudzielec?
No ten Leon został, bo tego wpierdolili, nie?
Aha, a. <chuckles>
Czy oni arenkę oni tu po bokach pobudowali, widzisz to?
Fajne by wyszła arenka z tego, jakby zrobili to większe. Ej, oni tu walnęli jakiegoś tego wikinga pierdolnęli na łódce.
O, bo tak, można NPC coś stawiać. My tam wolimy robić rudzielce, który jest zabity, wychodzi z kapelusza czy coś. Ale to też jest spoko. Ale małe.
Nie, nie, nie. Za cholerę nie.
Za dużo czasu, szczerze. 7 minut, coś takiego.
Ale ludzie takie coś, ale to ma wyglądać, a nie być w czasie się mieścić 5 czy.
Piąte!
No, to było pewne, że wygra. 121.
Ale kurwa, jak jest to piąte?
Normalnie Rudy nie może być w menu głównym.